Siema wszystkim, BARTASS się kłania, pozdrowienia wszystkich widzów na moim kanale, a dzisiaj w szczególności, kochani, pozdrowienia dla Oli, Aleksandry i dla Patryka, członków załogi promu Stena Spirit. Dzięki Wam wielkie za przekwaterowanie mnie do innej kajuty, do innej kabiny. Ostatnio na ostatnim rejsie. Także kochani, tyle i jeszcze oczywiście a propos pozdrowienia serdeczne dla prezesa z kanału Prezes Gaming. Eee, Prezio, wiesz o co chodzi, nie? Gdzie ten Spirit? No. Eee, ile to już czasu minęło od tamtego odcinka? Dobra kochani, słuchajcie. Eee, tak przy okazji jestem na e, Kings Road e, Transport e, na placu. Ze mną jest Grzesiu. Siema Grzesiu. <laughs> Tutaj widzicie, Grzesiu siedzi na e, ławeczce mojej, przy mojej skakance. E, Grzesiunio, serdecznie Ci gratuluję, że tak się wyrwę i tak, o, tak, tak, tak na wizji. Gratuluję Grzesiowi synusia Kubusia, który się urodził dziewiętnastego.
dziewiętnastego.
Grzesiunio, kogo pozdrawiasz?
Oczywiście żonę, syna i dwie córy.
Żonę Darię, syna Kubusia i,
Kingę i Pole.
i Kingę i Pole, dobra. Również serdecznie się przyłączam do pozdrowień. No i tak to widzicie, sobie spędzamy aktualnie weekend. Jest niedziela, ósmego listopada. I tak z Grzesiem sobie opowiadamy, słuchajcie. Ogólnie tak, Grzesiu, jak mogę to napomnę, cholerna przykrość spotkała kolegę, gdyż wrócił specjalnie, słuchajcie, z trasy, prędzej został ściągnięty na ostatnim zjeździe, tak? To było. Został specjalnie ściągnięty prędzej, aby być przy porodzie synka. Niestety lekarz nie wpuścił Grzesia na oddział położniczy z racji tego, bo Grzegorz się przyznał do tego, to znaczy napisał prawdę, że yy, był w Norwegii. No, co w Norwegii, słuchajcie, ta cała pandemia jest znacznie na niższym poziomie niż u nas, to nie wpuszczono Grzesia na oddział, aby był przy porodzie, słuchajcie, swojego synka. Także trochę teraz emocje opadły, nie Grzesiek? No, a tak ogólnie, ogólnie co byś chciał powiedzieć temu panu doktorowi? <laughs>
Niech się nauczy zawodu, ludzkich odruchów i pozdrawiam niekompetentną załogę szpitala Redłowo, oddział położniczy, za zaginięcie zakupów mojej żony.
O, no też właśnie. Także taka, taka widzicie, taki przekaz. Płynący. Dobra, ale tak już od, abstrahując, odskakując od tego, słuchajcie kochani, jesteśmy właśnie, tak jak mówiłem, to jest miejscowość, jak ona się nazywa, bo ja zawsze...
Sarpsborg.
Salzburg. Sa, Sab, Sarpsborg, kuźwa mać, te norweskie nazwy.
Sarpsborg.
<laughs> Ja tutaj mam, słuchajcie, na sobie załadowane cztery zrzutki, cztery rozładunki i jutro rano będę zmierzał. Grzesiek, ty dokąd jedziesz?
Tego jeszcze nie wiem, bo podobno adres rozładunku zostanie zmieniony.
A, no, także Grzesiek jeszcze nie wie, gdzie jedzie. No i tak sobie siedzimy, słuchajcie. Ja ogólnie aktualnie jestem na wyjeździe pod spedycją. Zobaczcie, nie Kings Road, ale będzie widać. O, zobaczcie, Nord Carrier. I jeszcze odnośnie tej naczepy, zobaczcie sobie taki materiał. Ogólnie jak to było. Nie no, naczepa w takim stanie. Ja pierdzielę. Jaki brudas. Coś trzeba z tym zrobić. No proszę, można? Można. Teraz jest czyste. O. Tu widzicie myjnię. Copenhagen Truck Wash. No, także widzieliście, teraz już się troszeczkę umazała. No wiadomo, od tego czasu jak ja to nagrywałem, jak wyjechałem z myjni, no to minął, minęły jakieś cztery pięć dni. pięć dni. No i troszeczkę się umazało, no ale jest, jest słuchajcie, jak najbardziej ok. I mam również materiały przejazdu mostem, przejazdem mostem Oresund, którym miałem przyjemność przejeżdżać, słuchajcie, trzy razy. Jechałem z Szwecji do Danii, z Danii do Szwecji, ze Szwecji do Danii. I teraz jak to się stało, że jestem w Norwegii, a to się stało tak, że przepłynąłem promem z miejscowości znowu, której zapomniałem. Jak to się w Danii?
Kopenhagen.
Jak?
Kopenhagen, czy jakoś tak ty to mówiłeś.
Nie, na F jakoś to było.
Friedrichstadt?
O, jakoś tak chyba, tak.
No.
No i do, słuchajcie, do Göteborgu przepłynąłem sobie promem Stena Danica, który płynął ogólnie cztery godziny. I słuchajcie, co ciekawe, cztery godziny proma, również była kabina.
Także spoko, nie? No, tak to, kochani, wygląda. Co, co konkretnie, jak to wyglądało, cały mój przejazd, no to Wam opowiem już na innym odcinku. Tutaj tak właśnie chciałem głównie Grzesiowi pogratulować narodzin synusia Kubusia. Jak najbardziej gratuluję, słuchaj Grzesiek, i oby się chował zdrowy.
Oby, oby.
Najważniejsze. No. I
I oby, oby służba medyczna w Polsce w końcu wróciła na właściwe tory, bo póki co to jest jeden wielki bajzel, burdel i nic poza tym.
dokładnie. I zasłaniają się tylko pieprzonym covidem.
No dokładnie.
No, tylko to teraz się liczy. No, także tyle, kochani. Ja serdecznie jeszcze z mojej strony, Daria, Ciebie serdecznie pozdrawiam. Życzę jak najwięcej cierpliwości do Kubusia, do Grzesiusia.
Mnie rzadko widzi, także <laughs> ma. <laughs>
<laughs> Także trzymajcie się, hej, pa. O, Grzesiu pobiegł zadzwonić do żony, e, <laughs> bo byli umówieni właśnie na telefon, a ja, słuchajcie, w międzyczasie jeszcze raz serdeczne podziękowania dla e, pana Kamila Zielińskiego za podesłanie mi nawigacji TomTom Professional sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt. Słuchajcie, nawigacja cały czas, tak jak, jak i e, uprzednio, sprawuje się zaje fajnie. Super, no i teraz to właśnie, co miałem przedstawić Wam w poprzednim materiale. Słuchajcie, razem z nawigacją otrzymałem ten oto wideorejestrator e, Prido i powiem Wam, że jakość, kurde, nagranego materiału, który zaraz będziecie mogli zobaczyć, jest naprawdę rewelka. I ten właśnie wideorejestrator marki Prido będzie, słuchajcie kochani, do wygrania u mnie na kanale. Osoba, która wygra, przekaże mi swoje dane, e, adres, tak, do wysyłki. Ja wtedy przekażę to do pana Kamila i on ze swojej siedziby, ze swojej firmy wyśle to do zwycięzcy. Ale nie wyprzedzajmy faktów. Słuchajcie kochani, w tym czasie zapraszam Was na krótki materiał nagrany właśnie tym oto wideorejestratorem. Przejazd przez Szwecję, gdy zmierzałem na granicę do Svinesundu. Także trzymajcie się ciepło, pozdrawiam serdecznie, BARTASS się kłaniał, hej!